Dlaczego nauka programowania jest jak magia? Bo prostym zaklęciem stworzysz grę, animację czy zabawną aplikację.
Chciałem serdecznie zaprosić wszystkich miłośników informatyki do udziału w konkursie Mistrz Programowania dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Kochani, jest zima, musi być mistrz programowania.
Jest to całkowicie bezpłatny konkurs.
Nagrody? Czapki, kubki, bluzy. Tylko dla najlepszych? Nie. Każdy, kto zrobi choć jedno zadanie, ma szansę.
Mistrz programowania to przede wszystkim świetna zabawa, ale to również doskonała okazja, aby nauczyć się czegoś nowego.
Zabawne zadania, pułapki, to radość z programowania.
Zadania mamy na pięciu różnych poziomach trudności. Od najprostszych A, dla tych, dla których to będzie pierwszy konkurs informatyczny, albo nawet pierwszy napisany w życiu program, do najtrudniejszych E, dla tych, którzy uważają, że olimpiada informatyczna jest odrobinę za prosta.
Na rundzie próbnej będą trzy zadania. W każdej następnej rundzie będzie po pięć zadań.
Czy ja coś zrobię? Pierwsze zadanie? Od razu. To będzie paliwo do tego, byś kminił kolejne.
Każdy, kto chciałby przećwiczyć się w wymyślaniu, właśnie w implementacji algorytmów, a przy okazji dobrze spędzić czas, powinien wziąć udział w konkursie.
Jak odkrywać programowanie? Bawiąc się, rywalizując, stając się każdego dnia mocniejszym.
Zapraszam do udziału w Mistrzu Programowania.
Serdecznie zapraszam.